Niemiecki logik Kurt Gödel w roku 1931 sformułował słynne twierdzenia o niezupełności w matematyce. Pierwsze twierdzenie, że na przykład w arytmetyce liczb naturalnych istnieją prawdziwe zdania, których nie da się udowodnić w ramach tego systemu. I drugie twierdzenie, że żaden taki system formalny nie może dowieść swojej własnej niesprzeczności. Gödel pokazał więc i użył do tego logiki, że zawsze będą istniały zdania, których prawdziwość można intuicyjnie rozpoznać, ale których nie da się dowieść w danym systemie aksjomatycznym, bo istnieje wyższy porządek prawdy. Bo prawda jest nad matematycznym dowodem. Gödel wierzył w Boga. Wielu innych dostrzega w matematyce coś, co powstało wraz z wszechświatem i zostało odkryte, a nie stworzone przez umysł człowieka.